Kontrowersyjne zmiany w ustawie o ochronie zwierząt, rekonstrukcja rządu oraz budżet państwa na 2021 rok to główne tematy konferencji prasowej posła Andrzeja Grzyba, która w piątek odbywała się w Ostrzeszowie. Przypomnijmy, że tak zwana piątka dla zwierząt, projekt zgłoszony przez prezesa Prawa i Sprawiedliwości Jarosława Kaczyńskiego, zakłada m.in. wprowadzenie zakazu hodowli na futra oraz znaczące ograniczenia w uboju rytualnym. Rozwiązania te spotkały się ze sprzeciwem organizacji zrzeszających rolników, a także części partii politycznych, w tym Polskiego Stronnictwa Ludowego.
Dziękuję bardzo, szanowny panie marszałku, Wysoka Izbo.
Mówi się o ciosie i zamachu wymierzonym w polskich hodowców.
Gdy pan prezes...
Bo około 6-7 miliardów złotych rocznie uzyskujemy z eksportu drobiu, który jest, czy wołowiny, które są pozyskiwane w uboju. Nie mówimy rytualnym, tylko religijnym. Tylko religijnym, ponieważ tu nie ma, jak wyjaśnia to zresztą też Związek Gmin Żydowskich, tu nie ma żadnego rytuału. To jest po prostu akurat od wieków uświęcony sposób uśmiercania zwierząt.
Parlamentarzysta przypomniał, że w latach 2013-2014 również obowiązywał okresowy zakaz uboju religijnego. Sporna kwestia to także planowany zakaz hodowli zwierząt futerkowych, choć w tym przypadku opór wydaje się być nieco słabszy.
Od 3 lat jest słaba koniunktura akurat na te futra. Wiemy, że na giełdach europejskich nie sprzedano w wielu przypadkach tych futer wyprodukowanych przez producentów. I tutaj wydaje mi się, że również ta społeczna akceptacja jest relatywnie niska. I można by było się zgodzić z wygaszeniem tej produkcji, ale nie w ciągu roku czasu i bez odszkodowania. Bo zarówno zakaz uboju rytualnego miałby się odbyć bez odszkodowania w tym projekcie, jak i również tutaj wprowadzenie tego zakazu. W warunkach, kiedy w Polsce mamy do czynienia z kryzysem, kiedy chronimy każde miejsce pracy, kiedy mówimy, że każde miejsce pracy jest cenne, no to nagle fundujemy sobie ustawę, która jest w ciągu kilku godzin zgłoszona, która nie ma żadnej oceny ekonomicznych skutków funkcjonowania tej ustawy, ani społecznych skutków funkcjonowania tej ustawy. Ja podam taki przykład z gminy Ostrzeszów. Młody człowiek, którego znam, zbudował nową oborę właśnie na bydło opasowe. W ubiegłym roku tą budowę zakończył. Mówi, że ma prawie milionowy kredyt na tą oborę. No teraz proszę sobie wyobrazić, że cena spada mu o gdzieś 30%, bo się załamuje rynek z tego powodu. No co on ma zrobić?
Zdaniem posła ustawa, która przeszła przez Sejm, jest przykładem działania na rympał, bez oglądania się na konsekwencje. Biorąc to pod uwagę, klub parlamentarny PSL zgłosił swoją piątkę dla rolnictwa, licząc na to, że zostanie wzięta pod uwagę podczas dyskusji w Senacie.
Dziękuję, szanowny panie marszałku, Wysoka Izbo.
Gdy